Just couldn't keep away, huh? Can't say I blame you.
PopKulturonauci.
And here we go.
Chcieliśmy udowodnić, że pogłoski o naszej śmierci były przesadzone.
Grzegorz był na festiwalu.
Tak, pewnie uważni słuchacze domyślają się, jaki festiwal może być pod koniec listopada. Największą frajdę sprawiły mi, sprawiła mi sekcja Japan osiemdziesiąt.
A to oglądałeś tego Oskarżyciela?
Oglądałem, tak. Jest to kino gatunkowe, jest to kino akcji, ale jest to też dramat sądowy, więc... więc
Tutaj też miałem takie wrażenie, że twórca trochę chciał jakby nakręcić reklamówkę.
trochę, trochę propagandówka, nie? Może, może...
Propagandówka, do, dokładnie takie miałem odczucie.
Mhm. Znaczy jego motor, jej wyspa to jest romans. Ale romans, gdzie w sumie główną rolę, yy, <laughs> główną rolę gra motor Kawasaki W trzy sześćset pięćdziesiąt, który jest, mógłby, można powiedzieć, że ten film jest reklamą tego motocykla. W sumie główny bohater i jego potencjalna partnerka, nie wiadomo, czy, czy ona bardziej leci na niego, czy na ten motor. Coś takiego tylko w Japonii możemy zobaczyć.
Ja byłem na norweskim dramacie w reżyserii Lili Ingolfsdottir i to jest jej debiut pełnometrażowy.
No.
Ona w dodatku jeszcze pisała scenariusz, montowała ten film i z tego co wiem, to też pracowała przy scenografii. Czyli jest to takie, wiesz, dzieło bardzo osobiste.
Mhm. O proszę, to no rzeczywiście bardzo autorskie, tak?
Po obejrzeniu tego filmu to miałem takie silne wrażenie, że obejrzałem coś bardzo takiego rzeczywistego, że ten film opowiada historię, która faktycznie komuś się wydarzyła.
Mhm. Chainsaw Man.
Mhm.
Mój syn oglądał i yy, mówi, nie idź na to, bo nie zrozumiesz nic z tego filmu, musisz obejrzeć serial. Ja mówię, dobra, no pff, nie pierwszyzna dla mnie iść na coś, czego nie rozumiem. <laughs> Mówię, jedź ze mną na Nowe Horyzonty. Więc, więc mamy taki, taki rozjazd między, między właściwie coming of age, między romansem a, a no, filmem, filmem akcji, takim bardzo intensywnym, takim mocno absurdalnym, na przykład, nie wiem, scena, kiedy on już pod postacią tego, tego demona piły mechanicznej z piłą mechaniczną zamiast głowy ujeżdża y, wielkiego sześciokiego rekina, <laughs> który jest jego wierzchowcem i, i jako lejce służ, służą te łańcuchy od piły mechanicznej. To taki widok, którego, <laughs> który, który nawet na mnie robi wrażenie, szczególnie, że ja lubię takie absurdy i, i B-klasowe kino.